Cześć, witam wszystkich. Zobaczcie, nie ma kolektora wydechowego i ssącego, bo jest tutaj, zaraz wam pokażę. A tutaj czeka ten na swoją kolej puler, bo mamy żniwa. Takie oponki mu dałem. A kolektor jest tu. Zaraz właśnie będę rozpakowywać, bo zgłosił się jeden kolega, że mówi, może mi wykonać taki kolektor wydechowy. No i wysłałem mu całe te moje wypociny na wzór. Te moje wypociny wysłałem mu na wzór. I teraz zobaczcie, co tu jest. O, jak pięknie. Jak pięknie. Proszę bardzo. Prawie jak mój. <laughs> Prawie jak mój. Zaraz to jeszcze odetnę sobie flanszę. Prawie jak mój. Tu coś, a, tu czujniki chyba są. Do GT jeszcze. Kurde, żeby nie zarysować tego. Żeby nie zarysować. Słuchajcie. MJODEK Custom. Ten kolega, ta firma wykonała mi ten kolektor. Ja pokryłem tylko koszt, no części, a kolega zrobił to, wykonał to w gratisie w ramach reklamy, współpracy, sponsoringu do mojego projektu. Koszt elementów. Będę może mówił wam o kwotach, żeby tam później nie było jakichś tam niedomówień, niejasności czy coś tam. Mnie to kosztowało razem z przesyłką, nawet z tą zwrotną, 2000 zł. Wszystkie elementy, przygotowanie tych płaszczyzn, materiał, czyli tak, to no wszystko, ten materiał cały do wycięcia, bo to wycinał jeszcze raz tą płytę grubszą taką niż ja miałem. Widzicie, u mnie było to zrobione. Zaraz wam pokażę. O, tu takie drugie flansze były dospawane do tej płyty, 10 mm płyta, czy tam 8 i tutaj chyba 8 też, 16. A tutaj właśnie kolega to zrobił od razu z 16 czy 15, już nie pamiętam. Od razu z jednej płyty, no i tutaj ładnie, idealnie. U nas się boję tego dotykać, żeby nie pobrudzić.
To jest wszystko wyszkiełkowane. Rurki te ze stali nierdzewnej. Kąty. Zaraz wam puszczę film. Film przebitki takie, jak to wszystko zostało wykonane. Cała od początku do końca, cała ta robota, którą wykonał tu kolega, to wszystko będziecie to mieli. Dodatkowo jeszcze mi wyrównał płaszczyzny w kolektorze, bo też to było krzywo, przy spawaniu się pogięło. A tego nie robiłem w kolektorze ssącym. Także jak zamontuję, to będzie pięknie. Teraz nie będzie wstydu już, słuchajcie. Jest mała różnica, nie? Taki prawie taki sam tam. <laughs> No teraz myślę, że będą przepływy lepsze, nie będzie już tych... Chociaż u mnie jest twin scroll spawany tutaj. Przegroda, no ale widzicie, bije to w ten i już przy jeździe szybko mi spadało doładowanie, tylko jak zeszły obroty i te ciśnienie po prostu się gubiło, nie? A teraz wszystko będzie ładnie pchać na turbo i myślę, że będzie teraz gitarka.
Cześć, z tej strony Bartek z firmy MJODEK Custom. Chciałbym przywitać wszystkich widzów z kanału Roberta AGROSAW RÓG. Chciałbym Wam pokazać, co zbudowałem dla niego w ostatnim czasie. Mianowicie jest to kolektor wydechowy do traktor pullera. Jak wiadomo, jego stary nie do końca spełniał swoją rolę. Dzięki uprzejmości Roberta i udostępnił mi swój stary kolektor, dzięki czemu mogłem odwzorować w zupełnie innej konfiguracji nowy kolektor. Cały kolektor został wykonany ze stali nierdzewnej. Flansze o grubości 16 mm. Jedna i druga flansza. W starym kolektorze były to flansze 10 mm, które po spawaniu zostały bardzo pogięte. Te udało się zachować w niemalże perfekcyjnej prostości. Nawet na kamerze chyba to ciężko ukazać. Chciałbym Wam powiedzieć, jaki zakres prac został wykonany. Oczywiście cięcie laserem głównych flansz. Następnie zostały powiercone otwory w odwzorowaniu ze starego kolektora, żeby ten nowy pasował idealnie w miejsce starego. Wszelkie wymiary zostały zachowane, wysokość osadzenia turbiny i tak dalej. Następnie blacha została splanowana od przodu, tak jakby od tej strony, gdzie przylega kolektor ssący. Jak widzicie, jeszcze będzie chyba ciężko zobaczyć ślady po obróbce. Zostało to wszystko wyfrezowane.
Na frezarce w zaprzyjaźnionym zakładzie ślusarskim. Następnie zostały pospawane kolana, jak i również portki pod turbinę, bo jak wiadomo turbina jest na twin scrollu. Również zostało to tutaj zachowane. Ta płaszczyzna została również obrobiona, żeby turbina idealnie przylegała, swoją całą powierzchnią jej się uszczelniała. Następnie plansza z kolanami została wrzucona na ramę, prowizoryczną ramę, która usztywniła wszystko do składania i do spawania późniejszego. Zostały wykonane w pierwszej kolejności te runnery, najdłuższe. Następnie dzięki temu mogłem spasować tutaj idealnie pozostałe 4 runnery, podocinać, wyszlifować pięknie, ładnie. Po doszlifowaniu tych elementów zostało zdjęte ten element cały, zostały wycięte dziury, następnie wszystko zostało złożone jeszcze raz, no i pospawane z takim efektem. Dostaniecie również, Robert dostanie przebitki na zdjęciach. Myślę, że wam tam więcej na zdjęciach pokażę. Tutaj jakość jest jaka jest. Gdybyście mieli jakieś pytania, to zapraszam Was na mojego Instagrama. Możecie zaobserwować. Jako ciekawostka również zostało wykonane przyrząd do przejścia z rury na prostokąt. Wyszło to tak. Od środka wygląda to tak. Następnie po spawaniu kolan splanowaliśmy drugą stronę kolektora, żeby tym razem cała flansza przylegała idealnie do głowicy.
Związków organicznych o około 100 milionów ton węgla rocznie. To jednak efekt tymczasowy. Trzeba to będzie bardzo dokładnie monitorować, czy niekorzystne zjawiska w oceanach nie przyspieszą.
W cyklu wakacje inne niż wszystkie zabieramy Was na wypoczynek w kajaku. Daleko od zgiełku, w pięknych okolicznościach przyrody, nad brzegiem rzeki Wieprz. Jest dziś Wybrane smartfony Samsung Galaxy nawet o 1000 zł taniej. Szczegóły w regulaminach promocji na plus.pl.
Słyszysz kibiców? Gotowy na piłkarską przygodę w Barcelonie? Tankowanie i kupowanie na stacjach MOL przybliżą cię do celu. Zatankuj minimum 25 litrów paliwa Evo lub Philips Menu. Skanuj kody w aplikacji MOL Move i korzystaj z rabatów na sprzęt Audio Philips. Do tego na stacjach MOL. Szczegóły na loteria Philips MOL Move.pl.
Gazu Marian Gamin na IKEA.pl. Jeszcze sekunda, już kończę. Tadam! O matko!
Uszkodzenia ciała i uśmiercenia zabójstwem. Według ustaleń śledczych mężczyzna w nocy z wtorku na środę w Gorzowie Wielkopolskim zaatakował nożem dwóch obywateli Gruzji. Napastnik uciekł z miejsca zdarzenia, ale szybko udało się go złapać. W chwili zatrzymania był nietrzeźwy. Miał 1,3 promila alkoholu.
21 minuta minęła Ósma, to wstawaj, szkoda lata i RMF FM. Uwaga, nagroda główna w Superkumulacji na lato, wakacyjnej superkumulacji to 1 160 000 złotych. To są rekordowe pieniądze z oferty już przygotowane.